Drodzy bracia i siostry, pozwólcie, że zabiorę was na chwilę głębokiej refleksji i gorącej nadziei, gdzie niebiańska wiadomość od Matki Bożej, promieniująca z moich ust, błyszczy jak boskie światło, prowadząc nas przez ciemności niepewności, które dręczą nasz świat. W obliczu tego wiru strachu i zagubienia otrzymujemy boskie łaski, które zapraszają nas do jeszcze głębszego zanurzenia się w tajemnice, które wkrótce wstrząsną światem. Rok 2024 nadchodzi z obiecującą potęgą, której implikacje ludzkość ledwo rozumie. Nasza niebiańska Matka z swoją nieskończoną mądrością spogląda na nas z troską, przewidując trzy tajemnicze i straszne wydarzenia, które szybko zbliżają się do losu ludzkości. Jej głos szczególnie dociera do przywódców Kościoła, ostrzegając przed nadchodzącymi atakami na świętość, moralność i święte fundamenty, które podtrzymują nasze istnienie. Te nadchodzące wydarzenia wymagają całkowitej uwagi i zrozumienia, ponieważ stanowią kluczowe wyzwania dla naszej wiary i samej istoty ludzkości. Zanurzeni w głębinach boskich objawień odkrywamy trzy świetliste klucze, które obiecują odkryć sekrety naszego przeznaczenia. W szeptach Matki Bożej dostrzegamy wnikliwą ekspansję pożądliwości, trucizny, która cicho infiltruje się jak ciemny cień w serca wielu. To zło bolesnym sposobem ukazuje zepsucie niewinności najbardziej wrażliwych, zmuszając nas do głębokiej refleksji nad źródłem cierpienia w świecie, gdzie echo boskich wezwań zdaje się zanikać. Stajemy w obliczu smutnego spadku powołań religijnych, rzeczywistości, która wzywa nas do zapalenia alarmu w celu zachowania miłości Boga we wszystkich naszych przyszłych działaniach. W obliczu tych impozycyjnych wyzwań otrzymujemy nie przesłanie rozpaczy, lecz przewodnictwa. Wzywa się nas do schronienia się w wierze i modlitwie. Matka Boża z boską mądrością ogłasza nadchodzącą oczyszczenie, boski akt, który wyrwie zło od jego najgłębszych korzeni, skazując je jedynie na najciemniejszy otchłań. To nasze schronienie, niezłomna siła nadziei, pewność, że na końcu drogi dobro zwycięży nad złem. Przypominając sobie proroctwa naszej Pani z Fatimy, które przewidziały walkę o ochronę małżeństwa i rodziny, zostajemy oświeceni zrozumieniem, że nawet w najciemniejszych momentach boskie światło pozostaje niezachwiane.
Teraz proroctwa objawione przez niemiecką wizjonerkę Manolę STX dodają dodatkową warstwę do tego. Jej przerażające wizje ujawniają boską ochronę, wystawiając na próbę fundamenty naszej wiary w tym kluczowym okresie 2024 roku. Wzywa się nas do stawienia czoła tym wyzwaniom z odwagą, która płynie z nadziei i wiary. Śledząc prorocze ostrzeżenia Manoli STX, trzy klucze, które symbolizuje, reprezentują nie tylko wiedzę i przygotowanie, ale także pewność, że nadchodzi przyszłość, w której zostaniemy wystawieni na próbę, a modlitwa stanie się naszym tarczą przeciw nadchodzącym katastrofom. W tej burzliwej podróży historia pokazuje, że wiara i modlitwa mają moc przełamania łańcuchów najbardziej przerażających wyzwań. Dlatego przypomina się nam o znaczeniu różańca, kapłaństwa i Eucharystii, nie tylko jako rytuałów religijnych, ale jako filarów, które utrzymują nas mocno, nawet w najcięższych czasach. Gdy Manola dzieli się swoimi doświadczeniami z takimi postaciami jak kardynał Joseph Ratzinger i papież Jan Paweł I, nasza pewność co do przewodnictwa duchowego umacnia się. Modlitwy nie powinny być traktowane jedynie jako rytuały, lecz jako filary, które utrzymują nas na nogach w chwilach największej próby. W obliczu cieni, które rozciągają się nad naszym światem, modlitwa i pokuta wyłaniają się jako tarcze ochronne, oferując nam drogę do nawrócenia i poszukiwania boskiego przewodnictwa. Matka Boża ostrzega nas poważnym tonem o tajemniczej pladze, która czai się na horyzoncie, gotowa, by nas zaskoczyć. Ludzkość drży przed nadchodzącymi wojnami, katastrofami naturalnymi, gwałtownymi burzami, nadciąga wir chaosu, który przyniesie śmierć wielu ludziom w nadchodzącej burzy. Ukochana Matka Boża wzywa nas do przygotowania się, ochrony i osiągnięcia zbawienia dzięki potężnej broni, jaką jest modlitwa. Jeśli szukasz bezpieczeństwa i wsparcia w swoim życiu, nie wahaj się zdobyć tej cyfrowej książki lub na nowo odkryć radość czytania Biblii i codziennej modlitwy. Jest to zbiór modlitw na każdy moment niepokoju i niepewności, mający na celu przygotowanie Cię na nadchodzące burzliwe czasy. Przewodnictwo Matki Bożej błyszczy jak jasna gwiazda w ciemności niepewności, prowadząc nas pewnie ku duchowemu bezpieczeństwu, gdy żeglujemy przez wzburzony ocean wątpliwości. Nasza wiara staje się wewnętrznym światłem, które kieruje nami jak kompas.
Nadzieja zakorzenia się w boskim przesłaniu, które emanuje z Medjugorje, gdzie każde słowo brzmi jak pilne wezwanie do działania. W tajemnicach objawionych przez Matkę Bożą znajdujemy klucze do odszyfrowania naszego przeznaczenia. Rozprzestrzeniające się zło, korupcja zagrażająca niewinności i spadek powołań religijnych. Te zagrożenia nie powinny prowadzić nas do rozpaczy. Wręcz przeciwnie, musimy schronić się w wierze i modlitwie, wiedząc, że nadchodzi boskie oczyszczenie, które zamknie zło w najciemniejszych otchłaniach. To czas, aby się zjednoczyć, przygotować i umocnić duchowo. Przesłanie Matki Bożej jest wezwaniem do działania, zaproszeniem do wytrwałości i obietnicą, że mimo ciemności, które nas otaczają, światło nadziei nigdy nie gaśnie. Rozważmy dawne proroctwa, które brzmią w naszych sercach, przypominając, że nawet w najciemniejszych chwilach boskie światło nigdy nie gaśnie. Teraz nowe objawienia niemieckiej wizjonerki Manoli Strix rzucają przerażające światło na przyszłość. Atak na Rzym, centrum wiary katolickiej, wystawi na próbę siłę wierzących w kluczowym roku 2024. Musimy stawić czoła tym wyzwaniom z niezłomną nadzieją, kierowani przez ostrzeżenia Strix. Trzy klucze, które ujawnia, symbolizują nadchodzące zagrożenie, boską ochronę i walkę z siłami zła. W tym krytycznym momencie modlitwa i oddanie stają się naszymi tarczami przeciw nadchodzącym katastrofom, podkreślając znaczenie utrzymywania jedności w naszej wspólnocie duchowej. Lekcje z przeszłości uczą nas, że wiara i modlitwa mają moc przezwyciężania najbardziej przerażających wyzwań. Kapłaństwo i Eucharystia stają się mistycznymi kluczami, które poprowadzą nas przez nadchodzącą ciemność. Dzieląc się swoimi doświadczeniami z wybitnymi postaciami kościelnymi, Strix wzmacnia naszą pewność co do duchowego przewodnictwa. Te praktyki nie są jedynie rytuałami religijnymi, lecz filarami, które utrzymują nas na nogach w chwilach próby. Modlitwa i pokuta stają się tarczami ochronnymi, oferując nam bezpieczną drogę do nawrócenia i poszukiwania boskiego przewodnictwa. To czas, aby szerzyć ten przesłanie światła i nadziei, stając się instrumentami boskiego planu, który rozprzestrzenia nadzieję w obliczu ciemności. Przewodnictwo Matki Bożej jest wezwaniem do działania, światłem błyszczącym w ciemności. W obliczu niepewności, które nas otaczają, odnajdujemy obietnicę boskiej interwencji i wiarę, która nas wspiera. Dlatego, drogi przyjacielu, Dzieląc się tym przesłaniem, łączymy się w wyższym celu, kierowani siłą naszej duchowości, gdy żeglujemy przez burzliwy ocean niepewności. Niech objawienia Matki Bożej z Medjugorje prowadzą nas ku ścieżce refleksji i nadziei, gdzie boskie przesłanie stanie się jasnym światłem w ciemności. Zostaliśmy ostrzeżeni o tajemniczych wydarzeniach, które ukształtują ludzkość w nadchodzących miesiącach i jesteśmy wezwani do czujności, szczególnie w obliczu nadchodzących ataków na świętość, moralność i święte porządki w świecie otoczonym tajemnicą i niepewnością. Zapraszam Cię, moja droga córko, do działania. Moi drodzy, zapraszam Was do odbycia podróży refleksji i nadziei. Wyobraźcie sobie boskie przewodnictwo Matki Bożej z Medjugorje, promieniste światło, które oświetla drogę przyszłości w obliczu przerażeń, które nas otaczają. Otrzymujemy ostrzeżenia, które brzmią w naszych sercach, wzywając do odkrycia tajemnic kształtujących rok 2024. Rok pełen obietnic i wyzwań, na które ludzkość jeszcze nie jest przygotowana. Nasza niebiańska Matka z nieskończoną mądrością ostrzega nas przed trzema decydującymi wydarzeniami, które wkrótce wstrząsną losem całej ludzkości. Wyraża głębokie zaniepokojenie wobec przywódców Kościoła, przewidując ataki mające na celu profanację świętości, moralności i świętego porządku. Te nadchodzące wydarzenia wymagają naszej pełnej uwagi i zrozumienia, gdyż stanowią kluczowe wyzwania nie tylko dla naszej wiary, ale i dla całego społeczeństwa. Odkrywając boskie objawienia, znajdujemy trzy kluczowe elementy, które pozwalają zrozumieć nasze przeznaczenie. W przesłaniu Matki Bożej dostrzegamy prorocze zapowiedzi insynuacyjnego rozprzestrzeniania się pożądliwości, subtelnej trucizny, która infiltruje jak niepokojący cień, korumpując niewinne serca i zmuszając nas do zastanowienia się nad źródłem zła w świecie. Dodatkowo stajemy w obliczu smutnego spadku powołań religijnych, co stanowi pilne wezwanie do zachowania miłości Boga w naszych przyszłych działaniach. Mimo to nie powinniśmy wpadać w rozpacz. Boskie przewodnictwo wzywa nas do schronienia się w wierze i modlitwie, gdyż przewodnictwo Matki Bożej jest zaproszeniem do działania w obliczu cieni, które nas otaczają. W tym świetle odnajdujemy obietnicę boskiej interwencji oraz jasność, która błyszczy intensywniej niż zło. Jest to wezwanie do zachowania niezłomnej wiary i umocnienia naszej duchowości, gdy żeglujemy przez burzliwy ocean niepewności.
Drodzy przyjaciele, odkrywając objawienia Matki Bożej z Medjugorje, jesteśmy prowadzeni ku ścieżce refleksji i nadziei. To boskie przesłanie staje się jasnym światłem w obliczu niepewności. Musimy być czujni wobec tajemniczych wydarzeń, które będą kształtować los ludzkości w nadchodzących miesiącach. Nasza odpowiedzialność jest ogromna, szczególnie wobec nadchodzących wyzwań. Odkrywając te tajemnice, znajdziemy klucze do zrozumienia naszego przeznaczenia i budowania przyszłości pełnej nadziei i wiary. W miarę jak zmierzamy ku przyszłości pełnej wyzwań i prób, jesteśmy wezwani do utrzymania wiary i nie tracenia z oczu boskich obietnic, które zostały nam objawione. Każde nadchodzące wydarzenie stanowi próbę nie tylko naszej pobożności, ale także zdolności do rozróżniania dobra od zła, do wytrwałości w obliczu przeciwności i do utrzymywania jedności jako wspólnota wierzących. Matka Boża przekazała nam klucze, ale to od nas zależy, jak je wykorzystamy. Pożądliwość, która korumpuje i odwraca duszę, musi być stawiana czoła z czystością serca i ducha. Spadek powołań religijnych powinien inspirować nas do wspierania wiary w młodszych pokoleniach, zachęcając ich do podążania za wezwaniem Boga i utrzymywania żywych, świętych tradycji, które wspierały Kościół przez wieki. W obliczu ataków na świętość i moralność musimy odpowiedzieć nowym zaangażowaniem w modlitwę, pokutę i życie w łasce. Nie jesteśmy sami w tej walce. Choć cienie zła próbują ogarnąć świat, boskie światło zawsze zwycięża. Proroctwa zostały nam dane nie po to, by siać strach, lecz by przygotować nas i umocnić. Boska interwencja, choć tajemnicza, jest gwarantowana dla tych, którzy znajdują schronienie w wierze. W tych kluczowych momentach musimy pamiętać, że ciemność nie ma mocy nad tymi, którzy pozostają pod opieką nieba. Z naszymi duszami zakotwiczonymi w wierze i prowadzonymi przez modlitwę, jesteśmy wezwani do bycia latarniami nadziei dla innych. Naszą misją nie jest tylko ratowanie własnych dusz, ale także przynoszenie światła tym, którzy czują się zagubieni w obliczu burz. W nadchodzących miesiącach, gdy wydarzenia się rozwiną, nadchodzące proroctwa zaczynają się urzeczywistniać, a my będziemy świadkami wielkich wyzwań, ale również cudów.
Wiara w transformującą moc Boga wesprze nas i pozwoli przejść przez próby z sercem pełnym nadziei i zaufania do Jego boskiego planu. W obliczu nadchodzących tajemnic pamiętajmy, że nasza wiara to nie tylko przekonanie, ale niewyczerpane źródło siły i światła. Jako zjednoczona wspólnota pod przewodnictwem Matki Bożej będziemy świadkami zwycięstwa dobra nad złem. Wówczas zrozumiemy, że każda próba, każde objawienie i każda przepowiednia przygotowały nas na przyszłość pełną pokoju i odkupienia. Drogie dzieci, dzisiaj mam wiadomość dla waszych serc. Z pokorą prosimy o przewodnictwo Ducha Świętego we wszystkich aspektach naszego życia, w tym w rozeznawaniu tych przesłań. Niech Duch Święty napełni nasze serca i roznieci w nich ogień boskiej miłości. Módlmy się, aby Bóg, który łączy nasze serca z światłem Ducha Świętego, obdarzył nas mądrością, byśmy właściwie ocenili wszystkie rzeczy zgodnie z Jego wolą. Teraz skupmy się na przesłaniu. Drodzy przyjaciele, dzisiaj otrzymujemy przypomnienie o miłości i trosce. Wiadomość mająca na celu wzmocnienie zarówno naszych ciał, jak i dusz w obliczu wyzwań, przed którymi stoimy. Zostaliśmy wezwani do wzmocnienia naszej odporności, nie tylko fizycznej, ale także duchowej. Tak jak dbamy o nasze ciała poprzez zrównoważoną dietę i odpowiedni wypoczynek, tak samo ważne jest dbanie o zdrowie duchowe. Zakorzeniona wiara i głęboka więź z boskością są kluczowe do stawienia czoła życiowym wyzwaniom. Chciałbym zaprosić Cię do subskrybowania tego kanału, gdzie codziennie będę dzielił się proroczym przesłaniem dla Twojego serca. Nie zapomnij również zostawić komentarza z prośbą o modlitwę i napisać, za kogo modlisz się ostatnio. Czy to za rodzinę, przyjaciół, pracę czy uzdrowienie. Dołącz do swojej prośby o modlitwę również informację, z jakiego kraju pochodzisz, abyśmy mogli śledzić, do jakich krajów dociera nasze przesłanie. Amen. Jako kochająca matka przypominam, że powinniśmy codziennie pielęgnować naszą wiarę, wzmacniać nasze modlitwy, medytować nad Słowem Pańskim i pielęgnować nadzieję w naszych sercach. Tak jak odżywiamy nasze ciała niezbędnymi składnikami, tak samo powinniśmy karmić nasze dusze obecnością Boga w naszym życiu. W trudnych czasach zwracajmy się do modlitwy z pewnością i pokorą, pozwalając boskiemu światłu wzmocnić i chronić każdą część naszego istnienia. Ważne jest, aby dbać zarówno o zdrowie fizyczne, jak i duchowe, ponieważ oba są równie istotne.
Niech to przesłanie zainspiruje nas do wzmacniania nie tylko naszych ciał, ale także naszych dusz, abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom z odwagą, wiarą i nadzieją. Chcę przekazać, że zawsze jestem z wami jako kochająca matka, dbająca o dobro swoich dzieci. Matka Boża przynosi nam wiadomość ostrzegawczą o tajemniczej pladze, która dotarła na świat, przynosząc ze sobą globalne konflikty, klęski żywiołowe i utratę życia. W tych burzliwych czasach wzywa nas, byśmy byli oświeceni przez dobro, przemienieni i pełni przekonania, utrzymując niezłomną wiarę i wierność Boskiemu Synowi. Powinniśmy pielęgnować w naszych sercach wiarę,